Siemaneczko ludziska, z tej strony Frix i witam was już w drugim odcinku Technicznych Przygód. W dzisiejszym odcinku, przepraszam, muszę poprawić mikrofon. O. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się, gdyż już nazbierałem... Skrzynka się buguje, dobra. Nazbierałem trochę, no trochę, no nagiąłem trochę w tej kopalni, bo byłem tam, siedziałem z parę dobrych godzin, byłem gdzieś z dwanaście, nie no, przesadziłem, sześć tysięcy kratek od domu gdzieś w kopalni. Tu mam cobblestone z kopania wyjścia. Tu zrobiłem takie wejście, tu będzie cała nasza maszynownia. Materiał kręcę drugi dzień, te, praktycznie te same godziny od poprzedniego. I tu wam pokażę, co na, udało mi się nazbierać. Trochę kleju. Tu robimy Z. Mm, trochę koperu, tinu. Z tych rzeczy to mam mało, bo ich to nie, teraz jak byłem później w kopalni, to ich wcale nie zbierałem. Mm. Skrzynka mi się buguje, ale dobra. Mm. Zbierałem tu trochę surowców, tak dwadzieścia jeden diaksów. Mm. Trochę kobla, no tu jak pokazywałem piecyki, różnione węgla. Dziska już są mi chyba... Węgla już nie mam? A nie, mam tylko trzydzieści pięć. Tyle mi zostało po przepaleniu tego wszystkiego. Mm. Parę staków szkło, bo będzie mi dzisiaj potrzebne do dzisiejszego odcinka. Yy, to żelazo, tam żelazo to jest już taka, już optymalne. To, o, też mam tu pięć. To co, dzisiaj, yy, w dzisiejszym odcinku ja zacznę kopać pomieszczenie, tak mam jeszcze takie byle jakie narzędzia. Yy, o, jeszcze jedna zmiana. Pozbyłem się pozbyłem się yy, trawy. Dzięki temu narzędziu, co trzymam w ręku. Jest to, nie wiem jak to się czyta, stąski. Kraftuje się go otóż yy, stone sobie wpiszemy.
E, o. Kraftuje się tak jak i z innych materiałów będzie się go kraftowało. No, wyczyścimy. Nie wiem, pierwszą stronę. I farmę zboża. Ja pewnie znowu nie mam potworków, bo sobie wyłączyłem. Tak, easy. Albo wiecie co? Na dzisiejszy odcinek... Albo dobra, już grałem. E, zerknę tylko ile mam F P S-ów. Hmm, może być. O, nie najgorzej. Teraz mam trochę w innej pozycji ustawiony mikrofon, bo już nie mam e, przy, na słuchawkach założonych e, na głowie, tylko na szyi, więc mam bliżej. Mamy e, czarną wodę. Będę ją popijał. Następny film ukaże się... Nie wiem kiedy. Jest noc, więc się prześpimy. Jezu, ja będę więcej tu gadał niż coś robił. Yy, dobra. Mamy. To w dzisiejszym odcinku chciałbym tak zrobić. Yy, pół... Pul... Pulwer, pulwerizer. Który się kraftuje, bo to w taki sposób. Uuu, koper. Wiecie co? Ja bym może zrobił jakieś króciutkie cięcie i kopru nazbierał, bo mam tylko, tylko dwadzieścia i przytopił. Trochę węgla nazbierał. To ja robię pauzę i widzimy się. O, i jeszcze w międzyczasie tej pauzy trochę tu wykopię pomieszczenia. Cięcie. Dobra, ludziska, jesteśmy już po przerwie. Już jest bodajże piąty kilof. Udało mi się zebrać tin, koper i tu się jeszcze przypala trochę. O, taki koper i węgiel, o. To na tyle to mam już dosyć surowców. A więc w dzisiejszym... O, i stone sobie trochę przepaliłem. Ogólnie to minęło trzy godziny i nie wybudowałem tego. Więc bierzemy się z, za ciąg dalszy. I tak, to będzie mi potrzebne.
To... To... Jakieś jabłka mam? Mam. Mm. To mamy drewno? Mm, mamy drewno. Opa. I tak weźmiemy sobie trochę drewienka. Kobla. Redstone'a, złota, żelaza. Kopru. A, to dlatego, że to się nazywa copper, a to copper ingot, ponieważ to są dwa, dwa, czasami inaczej wyglądają i po prostu inaczej się już nazywają. Yy, trochę yy, przerobimy, ponieważ dlaczego pół. A, wiem dlaczego mam, bo szukałem takiego ustrojstwa. Pulverizer. Mm. Yy. Widzimy się za chwilę. Nie mam minutów. Dobra, jesteśmy już przy, po przerwie. Minęło może z trzydzieści minut. Już godzina ludzi, ludziska dwudziesta druga. A ja to nagrywam. Yy, tak dziwnie się czuję o tej godzinie nagrywać. Napiję się. No. Czarna woda. Więc już możemy się zabierać do roboty. Może wreszcie. Yy, I tak. Ja poszedłem ludziska. Mhm. Wcześniej jak tu zrobiłem pauzę, to musiałem coś poukładać, wziąć coś ten i chyba stąd sobie przełożyłem. I myślałem, że, że nie mam tej y, łopaty. A ja miałem cały czas przy sobie, byłem koło gravelu i kopałem go łopką. Fuck! Mm. Ta się już od nie buguje, ta się buguje. Miło wiedzieć. Mm. I co teraz? Mamy flint. O, chyba pamiętam, jak to się kraftuje. Tak, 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 tak. Robimy machine frame. Czy jakoś tak? Flint. Szukałem tu takiej innej rzeczy, ale nie ma tego modu. Z, że jest taki... Jest taki mod na takie coś, że wypada ci cały czas flint z gravelu, ale nie było modyfikacji. E, pól.
Pulverizer. I tu wkładamy to. Otrzymujemy machine frame, który kraftujemy w taki oto sposób, jak już widzieliście. Teraz tworzymy, nie wiem jak to się już dokładnie nazywa, Redstone Reception Coil. Powiem, że dzik. Yy, zrobimy piston. Piston. I jest piston. I to się, o ile nie mylę, kraftowało w otóż to taki sposób. O tak, trzynaście. Hmm? Redstone. Aha. Ta, a i to. Pulverizer. Dobrze, dobrze. I teraz przydałoby się skraftować po Power Furnace. Robi się w oto taki sposób. Nic trudnego. Tylko musimy przytopić. Otóż to jedną rzecz. To wrzucimy. Klej. osiem go trzeba przytopić. Przytopimy od razu więcej, bo mi się przydaje jeszcze na coś inne cy-, cy-, e, cegły. I teraz y, musimy poczekać, ale jeszcze spróbuję. Może będziemy mieć surowce. Aqueous Accumulator. No tak. Tin. Szkło i wiaderko. Prościutkie. Ale to mam chyba wiaderko, a wiedziałem, że... Tak? O. Chodziło o to. Nic trudnego. O Jezu. Nic trudnego się tu... Mm. Ja sobie usunąłem. Yy, tak, tak. A to redstone. No, dobrze. Teraz tak. Tak. I redstone. Tak. Tak.
A, machine frame. Się pracuje w taki sposób. Ponownie wam go już pokazuję. Jeszcze coś. Mm. Nie, mamy już wszystko, tak mi się przynajmniej wydaje. To szkło mamy. I tin. I pakt. Akus Accumulator. O, już jedenaście. By... Są briki. Bricksy zrobimy oto w taki sposób. Teraz e, musimy skraftować Power Power Furnace, który no, prosto. Y, y, Jezu, tak, tak. Tu dwa, dlatego że zrobimy to, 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 e, to i koper? Tak, dobrze. Teraz zrobimy e, rury. To będzie nam e, osiem takich. E, tych sobie po dwie. Złota mam strasznie mało. E, no może być dziewięć. Jeszcze trzy to robimy na wszelki wypadek. Mm. Co by nam się tu... Hobby... Hobbies Engine. W miarę proste. Trzeba tylko raz, dwa, trzy zrobimy. Trzy. I teraz raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Hop. Bierzemy. Yy, mam kopek. Hop, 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 hop. Ponieważ teraz idziemy z tego sześć, yy, hop, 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 hop. I mamy sześć. Mm. Mam nadzieję, że tak. Już wiem. Tak i tak. Mamy trzy. Mm. Muszę zrobić Muszę zrobić sobie e, wiaderko. Mam, mam. Na razie tą maszynkę postawimy na dworze. Jezu, ja tu się już, ludzie, muszę teraz pośpieszyć. Wiecie co, ja zrobię pauzę, ułożę to wszystko i potem wam wytłumaczę, jak to działa. Siemanko, i wróciłem już. Tak to zrobiłem. To jest akumulator, który zapełnia się wodą z tych dwóch źródełek. Stone waterproof przenoszą je tu. Jak się stone waterproof robi? Jeszcze sobie przypominam, jak się robi. Pipe y, stone waterproof się robi stal. To się robi z tego lub przepala się kaktus. Tak, znalazłem pięć kaktusów. Uuu, to są pajączki. No i tak to będzie pracowało. Y, energia, która będzie wytwarzana przez to, będzie szła tędyk, tędyk, tędy, zasilała tu i tu postawię skrzynkę. Na razie jej nie stawiałem, bo się spieszyłem z tym. O, szybko, szybko. E, to tak wygląda nasz system. Tak dźwignie będą zasilały. Jak już wykopię pomieszczenie na dole, to to będzie chodziło wtedy w taki sposób, że będzie połączony kablem i na jedną dźwignię. W następnym odcinku, do następnego odcinka możecie pisać propozycje, co mam robić. Jak nic nie będzie ciekawego, to sam coś wymyślę. To zrobiliśmy mały mechanizm.
I dużo cięć było. No to co, ja się z wami żegnam. Zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, lajkowania, ale nie zmuszam. Jeśli film ci się spodobał, zostaw tą łapkę, motywuje to. Jeśli ci się nie spodobał, zostaw łapkę w dół. Narka. Czejo! Trzymajcie się, cześć!